Szanowni Państwo, same ciekawostki w tym 2024. Nie dość, że doznaliśmy reaktywacji zdechłego zasiłku osłonowego i to po roku od tego, jak się z nim chyba pożegnaliśmy, no to jeszcze okazuje się, że ci z nas, którzy robią refundację VAT-u od gazu, czyli potocznie nazywany dodatek gazowy, no też już byli w ogródku, już witali się z gąską, że to koniec 23, uff, to będzie spokój, jeżeli chodzi o czasookres wystawianych faktur. A tu się okazuje, że klops. Temat również przedłużony, tym razem do 30 czerwca 2024, jeżeli chodzi o czasookres faktury za zakup paliwa. Ustawa zmieniona, że nie tylko w 23, ale i w 24. A co, jak, na jakich zasadach, komu, jak przeliczyć, jak policzyć, ile wypłacić? O tym wszystkim porozmawiamy sobie na szkoleniu z dodatku gazowego, na które serdecznie Państwa zapraszam.